Dzień dobry Państwu, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Chciałem dzisiaj omówić bardzo istotny aspekt, jeżeli chodzi o całokształt ustroju kolektywidualistycznego, a więc aspekt budowania i rozwoju i potem pielęgnacji relacji międzyludzkich, między społecznościami, między, nacje, między nacjami społecznymi. <clears throat> O co chodzi? Fundamentem, można powiedzieć, tego jest, znaczy trzeba sobie fundamentalnie odpowiedzieć, na pewno mamy dwa typy relacji. Relacje, które oddalają ludzi od siebie i relacje, które ogólnie docelowo zbliżają ludzi do siebie i łączą ich niejako w jeden monolit. Nie chcę tutaj przyrównywać ludzi do owadów, czyli żeby ludzie funkcjonowali docelowo w jakimś kolektywie jak mrówki, pszczoły, ale fizycznie chodzi o to, żeby ludzie nie byli sobie obojętni, żeby funkcjonowali faktycznie w prawdziwym społeczeństwie, a nie tylko w zbiorowisku ludzi. <clears throat> A więc, żeby takie relacje faktycznie zaczynały się tworzyć, zaczynały się budować, no to musi to być pokierowane też stosownym prawem, które no niestety niektóre rzeczy ogranicza, niektóre rzeczy promuje, do niektórych rzeczy nawet daje pieniądze, tak aby docelowo na przełomie tam iluś lat faktycznie rozwój tych relacji, pozytywnych relacji z tych zbliżających, tych łączących ludzi, zaczął, żeby te relacje faktycznie zaczęły się budować, zaczęły się rozwijać i zaczęły faktycznie funkcjonować w codziennym życiu każdego, każdego z ludzi. Po co to? Każdy sobie zada, no ale po co mi to? No właśnie po to, proszę Państwa, żeby nie dochodziło do wojen, żeby nie dochodziło do jakichś konfliktów na większą skalę, żeby nie dochodziło zwyczajnie do takiej zawiści międzyludzkiej, zazdrości, do takich, no zawsze jakieś tam wiadomo, będą te negatywne odczucia, uczucia, ale chodzi o to, żeby, proszę Państwa, było to w jakichś kontrolowanych normach, w jakichś kontrolowanych granicach, a nie żeby nie było na to żadnych wytycznych, gdzie to może yy, chaotycznie się rozwijać wręcz do takiego apogeum, że koniec końcem kończy się wojną. Właśnie tu zapraszam <clears throat> do odnośników, do prawa koegzystencjalnego, do suwerenności gospodarczej, do tych wszystkich właśnie czynników, które powodują, że nie tracimy poczucia bezpieczeństwa. Nie tracimy poczuci, poczucia, po, poczucia bezpieczeństwa, że ktoś nam zabierze to bezpieczeństwo gospodarcze, czyli ja już nawet nie mówię w skali e, narodowościowej, czyli w skali jakiejś nacji, narodów, tylko w skali nawet lokalnej. Często jest tak, że jak nie ma żadnego tego typu wytycznych, mamy jakąś małą działalność, może jakiś dużo większy konkurent po prostu zmieść nas z rynku, włącznie z dziesiątkami innych, celem właśnie wyeliminowania wszelkiej konkurencji i zmonopolizowania danego regionu, dan-, danej lokalnej jakiejś społeczności. No i właśnie tutaj, tutaj się kłania, tutaj się kłaniają te wszystkie prawa limitowe, prawa koegzystencjalne, prawa handlowe. Oczywiście, jeżeli są nieraz już takie okoliczności, że nie ma możliwości, żeby tam dwudziestu było jakichś wykonawców jakiejś branży, bo po prostu nie ma na to zapotrzebowania. Tak samo jak kopalnie, usilnie górnicy chcą, żeby były przy życiu, aczkolwiek one już się po prostu fizycznie wyczerpują, a więc nie mówię o takich patologiach, tylko mówię o realnym rynku pracy, o normalnym rynku sprzedaży produktów i usług, gdzie nie może jeden drugiemu za bardzo zabrać przestrzeni do życia, czyli zabrać jego bezpieczeństwa gospodarczego. I za tym wszystkim wtedy idą prawidłowe lub o, o, oddzielające relacje. No, czyli wiadomo, jeżeli nie ma tego bezpieczeństwa gospodarczego, no to prędzej czy później ludzie zaczną z sobą coraz ostrzej rywalizować, aż w skrócie skoczą sobie do gardeł. Proszę Państwa, no zapraszam do odnośników, relacje oddzieleniowe, relacje połączeniowe, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo właśnie gospodarcze, bezpie-, bez, bez suwerenność, suwerenność gospodarcza. Jest to wszystko tam dokładnie omówione. W każdym razie rdzeniem, jednym z rdzeni tego ustroju kolektywidualistycznego by było dbanie o budowanie prawidłowych relacji między ludźmi, rozwijanie tych relacji i sprawianie tak, aby już po jakimś rozwoju tych relacji do w miarę możliwie jak najwyższego, takiego można powiedzieć, zbliżającego ludzi, połączających ludzi tych relacji i potem pielęgnowanie, nie? Bo ja już nawet nie chcę mówić dobrych, złych relacji, bo każdy sobie zada pytania, co to jest dobra relacja, co to jest zła relacja. Chodzi docelowo, proszę Państwa, żeby ludzie się zbliżali ku sobie, a nie oddalali się od siebie. Dosłownie rdzennie o to chodzi. I każdy ustrój, który będzie zbudowany tak, że ludzie będą się do siebie zbliżać, a nie oddalać się od siebie, będzie ustrojem na tysiące lat, a każdy ustrój, który będzie powodował, że na dłuższą metę ludzie zaczną się od siebie oddalać, to ustrój każdy, jakikolwiek by nie był, upadnie. I w tym kontekście właśnie W tym kontekście właśnie miał, miałoby funkcjonować to, nie nazwę tego prawem relacji, tylko właśnie dodatkowy taki aspekt, który by na każdej płaszczyźnie międzyludzkiej wpływał na rozwój tych łączących, zbliżających ludzi do siebie relacji. Nie? No to by było wszystko na tej, w tej materii, co chciałem Państwu przedstawić. Jeszcze raz zapraszam do odnośników, zapraszam na komentarze jakieś, na mailika. To są moje takie wolne dywagacje, myśli, sugestie. Chciałbym, żebyśmy już, uważam, że najwyższy czas, żebyśmy zaczęli na ten temat rozmawiać, zaczęli na ten temat coś konstruktywnie robić i zaczęli coś w tym kierunku działać. Dziękuję Państwu za poświęcony czas i uwagę. Jeszcze raz zapraszam do filmików kolejnych. Do widzenia Państwu.